Witam Was bardzo serdecznie w unboxingu mangowym na moim kanale. Jak możecie zauważyć, tym razem nie mamy jednej paczuszki, ale kilka, a także parę mang, które sobie leżą tak już bez swojej paczuszki. Jednakże na samym początku, nim przejdziemy do samych mang, chciałbym Was prosić o to, żebyście zostawili subskrypcję oraz lajka, jeżeli się podoba. Wielu z Was ogląda te materiały i nadal nie subskrybuje, a myślę, że to nic nie kosztuje, a dla mnie będzie bardzo pozytywnie, jeżeli tego suba po prostu zostawicie. Ale przechodząc już do samych mang, myślę, że zaczniemy od tych, które są bez opakowań, ponieważ tutaj widać mniej więcej już, co się w nich znajduje, dlatego przejdziemy od góry. I mamy tu pierwszy tom Miecza Nieśmiertelnego w twardej oprawy od Kotori. Tak się to prezentuje. Jest to manga, którą no, można dostać, jednakże jest to twarda oprawa, dlatego to troszeczkę kosztuje, jak możecie zauważyć. Twarde oprawy u Kotori siedemdziesiąt pięć złotych kosztują i zakupiłem to dość po taniości, chyba za pięćdziesiąt złotych mniej więcej. Z-, je-, dlatego to jest tak, można, e, się domyślić, że jest to używana manga. A dlatego, ponieważ, e, za namową pewnych osób w końcu się złamałem i sprawdziłem, co to jest za, za tytuł, który mniej więcej już znałem, ponieważ jest bajka, która jest całkiem spoko, mm, o tym samym tytule, która przedstawiona jakby jest adaptacją mangi i podobało mi się. I także w końcu z-, uznałem, że spróbuję sobie, mm, wersję mangową. I ja już nie będę ukrywał, że ten pierwszy tomik przeczytałem i jest on bardzo, bardzo fajny. Chciałbym tak szczerze powiedziawszy zbierać dalej tę mangę, jednakże no to jest spory wydatek. Z tego co pamiętam, to ten tytuł chyba jakieś piętnaście tomów będzie miał w twardej oprawie. Chociaż jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić, bo może tutaj jakąś gafę strzeliłem. Jak widzicie, rysunki są całkiem s-, ładne. Nie powiedziałbym, że one są jakieś rewelacyjne. Mają swój charakter i naprawdę ciekawie wyglądają bardzo, przynajmniej w tym pierwszym tomie, jaki sobie przeczytałem, mam w ręce, wam pokazuję, to bardzo oddałem klimat tych czasów. Ogólnie rzecz biorąc, historia jest mniej więcej o tym, że mamy tutaj naszego głównego bohatera, który z-, chce odpokutować swoje zbrodnie i, i, i postanawia, mm, zabijać jakichś tam bandytów na swojej drodze i pomagać innym. I, i tak się mniej więcej to dzieje, a że jest miecz nieśmiertelnego, to z-, y, korzystałem z mieczy, a on jest nieśmiertelny, ponieważ został w jakiś tam sposób, mm, można powiedzieć, zaczarowany. I, i, i to, jak chce się odmienić i tak dalej, to śledzimy jego losy. Jest to naprawdę porządny tytuł.
I chciałbym w przyszłości go zbierać, jednakże myślę, że nie ma tutaj żadnego większego priorytetu, jeżeli chodzi o ten tytuł, z tego względu, że no jest on jednak całkiem drogi, a już w Polsce chyba sześć siedem tomów, jak to nagrywam, ma, ma miejsce. Także no to, to jest troszeczkę tego, troszeczkę już tego wyszło, także to nie jest coś takiego, że o, co trzy miesiące sobie siedemdziesiąt pięć złotych wydam. No jednak nie tym razem. I tutaj odłożymy Miecz Nieśmiertelnego. Mam nadzieję, że, że dozbieram sobie kolejne tomy i może będę preorderował kolejne, no ale to zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie. Dalej mamy ponownie mangi używane. Szczerze powiedziawszy, te, ten unboxing i kolejne będą troszeczkę o mangach używanych, bo zaszalałem na różnych serwisach i, i trochę tego nabyłem, ale mamy tutaj Dorohedoro. Pierwszy, drugi, trzeci oraz czwarty tom. Dorohedoro strasznie ciężko dorwać w dobrej cenie, mm, więcej tomów niż właśnie cztery. To mi się udało. Pierwszy tom już mam, mm, to zapewne jeżeli śledzicie materiał, to, to widzieliście. Mam już, no to ten pierwszy pewnie będę jakoś tam sprzedawał. I to, co chcę powiedzieć o Dorohedoro, to co można powiedzieć, wiele można powiedzieć o, o studiu J G. Jednakże wydanie Dorohedoro jest super. Szczególnie jak możecie zapewne zauważyć, o, widzę, że się fajnie błyszczy, tutaj jest jakby szczur, jaszczura, skóra, fajnie to wygląda, w dotyku też jest super, te obwoluty naprawdę są kozackie. Sama manga też jest bardzo fajna. Ja sobie mm, chciałbym zbierać to, jednakże to też jest bardzo długa seria, nie wiem czy nie dwadzieścia trzy tomy. Fajnie, że, że J G wydało w wydaniu powiększonym, bo zasługuje zdecydowanie. I ja o tej serii się dowiedziałem, szczerze powiedziawszy, oglądając anime, które jest na Netflixie, na Netflixie w C G I, które jest całkiem dobre. Jestem bardzo ne- negatywnie nastawiony do wszelkich C G I, jednakże tu, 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 tu to wypada naprawdę, naprawdę dobrze. I historia też jest bardzo ciekawa, takie mroczne, pełno krwi, flaki na, na zewnątrz latają i tak dalej. Jest tutaj ciekawe przedstawiona magia, pełno brudu, takiej nieczystości bohaterów, jak i, jak i ogólnie jakby całego świata i wszystkich tam postaci, które się przewijają. No mamy tutaj głównego bohatera, który chce odkryć, kto go zaczarował w tego jaszczura, Kajmana, bo takie jakby są dwie osoby obecnie. Jest ten jaszczur oraz osoba w środku, która została zaczarowana przez pewnego maga, dlatego tutaj bohater szuka maga, który to zrobił i to jak tutaj mogliście wcześniej zauważyć, co wam przedstawiałem, Jest scena, gdzie mm, to nie ty jest pokazane. Mówi do, do osoby, którą jakby ten jaszczur połknął, bo w środku jest człowiek, który został zaczarowany i mu tą powłokę jaszczura mm, nałożono. Bardzo ciekawi mnie, w jakim kierunku ten tytuł pójdzie, głównie ze względu na to, że to są jakby osobne byty, ten jaszczur i ta osoba w środku. One jakby nie są tą samą osobą i czy nie będzie tu przypadkiem w przyszłości jakichś problemów z tym, żeby to się rozdzielić, czy żeby po prostu nie pokłócą się w jakiś sposób. Póki co współpracują, żeby odnaleźć tego maga, który to, to uczynił. To, co tutaj jeszcze zasługuje na, na wspomnienie, moim zdaniem, to jest to, że ta magia jest bardzo fajnie przedstawiona o tyle, że bardzo sporo czasu poświęca się na jakby antagonistów, ich organizację, jak tam współpracują, co robią. I to, to mi się bardzo podoba. Bo, bo po prostu rzadko się zdarza tak, że, że, że większy nakład jakby pracy, czy, czy, czy po prostu mniej czasu tego w cudzysłowie antenowego się poświęca tym złym, którzy tutaj są. Chociaż myślę, że tutaj w tym wypadku bohater nie jest jakiś bardzo jednoznaczną postacią, że, że jest ona dobra. Także mangę, szczerze powiedziawszy, polecam. Kiedyś próbowałem sobie jeszcze w internecie czytać, jednakże mi to jakoś szczególnie nie, nie siadło, tam język, trafiłem na jakieś bardzo dziwne skany i tak strasznie topornie mi się to czytało. Jednakże tutaj polską wersję mangową będę zbierać i z pewnością będę się cieszył podczas czytania, bo jak czytałem nawet w tym internecie, pomimo że, że mi sprawiało to jakieś tam trudności, to było fajnie, animacja też wyszła całkiem spoko, mi się podobała, dlatego tym bardziej, że jest jeszcze super wydanie, to, to, to na pewno sobie sięgnę. Może ja to już do tyłu będę dawać po kolejne tomiki. Możecie dać znać, co sądzicie o tym tytule. I ja przejdę do kolejnych rzeczy i myślę, że może do tej większej paczuszki, co myślicie? Widzicie, tutaj są z, z, cyfrowy Polsat, tym razem jest sponsorem Mac. Mm, jednak nie, to tylko opakowanie, a w środeczku mamy coś, co długo, długo, długo wyczekiwałem i chciałem w końcu dostać i się udało. Pudełko wyrzucę, wy już widzicie, co tu się znajduje. Mamy tu Atak Tytanów. Atak tytu, Tytunów. Atak Tytunów. Trzy tomiki. Trzy tomiki, których mi brakowało. Brakowało mi i które ciężko było dostać nowe z tego względu, że jak za każdym razem jak zamawiałem, czy na Gildii, czy, czy już tam nawet tam raz się zdarzyło na Mangardenie, to tych tomów nie było, bo J P F ma bardzo dziwną ym, politykę dodruków, która polega na tym, że po pięć tomików, tutaj oczywiście hiperbolizuję, po pięć tomików każdego Każdego jakby numeru dodrukowują i to mam wrażenie, że dotyczy każdej dosłownie serii u nich i dostać cokolwiek, szczególnie Berserka, który jest bardzo rozchwytywany, to ciężko cokolwiek jakby dostać i, i, i tak, żeby... No ciężko dostać, co ja będę się rozwodził, ciężko dostać, strasznie, bardzo, bardzo. Ja jednakże udało mi się tutaj od pewnej osóbki dostać te trzy tomiki, których mi tylko brakowało, ponieważ do trzydziestego pierwszego tomu mam. I chciałem po prostu skompletować, bo uważam, że jest to naprawdę super tytuł. I, i, i pomimo zakończenia, które mi się nie podoba, które możecie też omówienie takie podcastowe sobie przesłuchać całościowo na temat Ataku Tytanów, które znajdują się na moim kanale. Zostawię też link w opisie, jakby ktoś był zainteresowany. To zakończenie mi się nie podoba, jednakże cała reszta, to w jaki sposób Eren się, czy główny bohater się rozwija i do jakiego punktu w pewnym momencie dochodzi, całe wątki te polityczne, jakby to, to moim zdaniem to był pik. To był pik tej serii, kiedy mm, Eren zrobił się taki, wiadomo jaki no seksiak się zrobił, nie oszukujmy się. I to mi się naprawdę bardzo, bardzo podobało, w jakim kierunku to poszło. Ostatecznie zakończyło się nie tak, jakbym chciał. Uuu, uuu, uuu. Zobaczcie, karta. Nie wiedziałem, że kartę to też dziewczyna, to chyba dziewczyna mi tutaj wysyłała, dostałem. W ogóle rozdzieliła mi te, te tomy, bo tu było więcej, ona miała chyba sześć ostatnich tomów. Także rozdzieliła mi, także jestem bardzo jej wdzięczny. No to nie jest pocztówka, tylko karta, ale kurde, fajnie, fajnie, że coś takiego dołączono, bo rzadko kiedy to się zdarza, że ktoś jak sprzedaje, to dołącza jeszcze jakieś dodatki, raczej sobie zachowuje. Jak możecie zauważyć, ja myślę, że tutaj nie będę może wam nic pokazywał, bo to są ostatnie tomy z trzydziestoczterotomikowej serii, no to tu same spoilerki. Niedawno też miała miejsce końcówka w końcu animacji, która długo trzeba było czekać. I zrobiono tak wszystko jak w mandze, także tu mogę wam powiedzieć, że niczym się nie różni, aczkolwiek ja chyba bardziej wolę mangę. Czy jest jakiś konkretny powód, żeby tak właśnie było? Nie, ale chyba bardziej wolę mangę i, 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 i tyle. Może jakiś jeden kadr się uda wam tutaj pokazać. A w sumie, why not? To nie są jakieś spoilery, także... A już go zgubiłem, także może się nie uda go pokazać. A nie, uda się, proszę bardzo. Tak mniej więcej kreseczka, jeżeli nie znacie Ataku Tytanów, co by było troszeczkę dziwne, bo to jest bardzo, bardzo popularna seria. Nie wiem, czy nie jedna z ba- najbardziej, najbardziej popularna może nawet. Atak Tytanów. Na, na pewno bardzo hypowana seria o tym, jak tytani zjadają ludzi, ale jak się później okazuje, nie do końca. I tutaj zakończymy tu moją rozmówkę o Tytanach. Także jeżeli jesteście zainteresowani moją opinią na temat całej serii, no to link w opisie. I tutaj sobie postawimy, przysłonimy nie, miecz nieśmiertelnego. Niestety, niestety, ale no to tak trzeba uczynić. Kolejna paczuszka. Kolejna paczuszka, która Zawiera coś w sobie. Trzy tomiki. Trzy tomiki Grand Blue. Zobaczcie w ogóle, to jest mała wersja chyba, jakby standardowa ta piątka. Ale nie, nie różni ona się tu dużo bardziej od tej powiększonej. To jest znowu... To jest, przepraszam. Chciałem powiedzieć, że to jest Studio T G. To nie jest Studio T G, to jest osiem macek. Czyli coś, żeby nie kojarzono Studia T G z bardziej, nazwijmy to, dorosłymi tytułami, w których znajduje się ecchi. Grand Blue to jest seria, która opowiada o klubie na studiach dotyczącym nurkowania. Jednakże nie do końca, ponieważ głównym przewodem, e, głównym jakby mm, linią fabularną Grand Blue, czy, czy tym, co się tam głównie dzieje, jest przede wszystkim picie alkoholu. Także wszyscy, wszyscy studenci, to jest manga dla was. Jeżeli jesteście zainteresowani, to też wyszła animacja, chyba dwunastoodcinkowa, która mnie zachęciła do tego tytułu. Ja się świetnie bawiłem, naprawdę. To dla mnie jest pik komedii Grand Blue. I, i, i to są jakieś, no, no, nic tutaj nie ma pokazywane. Roznegliżowani panowie, no oczywiście, bo jakby inaczej. Zawsze tak zakrapiana impreza tak się kończy, prawda? Czy tylko tak u mnie wygląda to? Mam nadzieję, że, że nie. I to jest po prostu komedia. Uznałem, że sobie kupię trzy tomiki, również używane, warto zaznaczyć, żeby sprawdzić, jak to mi wchodzi w formie mangowej i możliwe, że w przyszłości dalej zbierać. Jednakże uważam, że to nie jest jakiś duży priorytet w mojej, w mojej tutaj kolekcji mangowej, także może po prostu jak się uda jakieś kolejne po taniości tomiki kupić, to wtedy. Ale no zobaczymy. Chcę pierw te trzy tomy przeczytać i zobaczyć, jak to będzie się działo w formie mangowej, bo jak mówiłem, animacyjnie, no kurde, świetnie się bawiłem, naprawdę. Polecam serdecznie. Czy Wam się spodoba? No nie jestem pewien, bo to komedia, każdy ma jakby humor tutaj indywidualny i nie ma co tutaj za dużo o tym mówić. Jednakże mi bardzo siadło to, to co się tam dzieje po tych imprezach zakrapianych, to naprawdę, naprawdę fenomenalne i no, no zobaczcie, no tak się bawią panowie, po prostu tak się bawią panowie. No i myślę, że tutaj nie będę Wam więcej o tym tytule mówić, no bo co tu można mówić o, o komedii po prostu. Szybko schowamy i przejdziemy do czegoś, co jest pre-orderem, co nie jest używaną mangą. Także, no już widzę, że problemy z schowaniem. Także będzie coś innego. Grand Blue i jest to pre-order od tu, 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 tu. Jak dobrze pamiętam, Waneko. Czy ja to otworzę tak? Nie otworzę tak. Potrzebna, potrzebny nam nóż, który załatwi... Dobra, nie nóż. Potrzebne nam nożyczki. Zawsze jestem przygotowany. Zawsze, zawsze. Żeby nic się nie stało przede wszystkim.
To trzeba uważać, żeby tutaj zawartość nie ucierpiała, no bo to jakby, wiecie, to czekało długo na, na odpieczętowanie, także mam nadzieję, że tam wszystko jest w porządku. Szczerze powiedziawszy, powiedziałbym, że możecie zgadywać, co, co tu się znajduje, jednakże bardzo wątpię, że, że zgadniecie, ponieważ był to impulsywny zakup i, i, i tak po prostu jakoś wyszło. Aczkolwiek może Wam się uda, jednakże to już też troszeczkę czasu temu miało miejsce. O, udało się. Uwaga, uwaga. Zakłady bukmacherskie zamykamy, albo podpowiedź, był tu plakat dodawany. Zaraz do niego przejdziemy oczywiście. Jednakże wpierw zakładeczka z, z Goodbye Eri, Żegnaj Eri. Jeden z lepszych tytułów, jeden, jednotomówek. Naprawdę coś fajnego do sprawdzenia sobie, czy, czy wam siądzie Fujimoto, który odpowiada za Fire Puncha i Chainsaw Mana. Bardzo fajna zakładka, lubię zakładeczki od waneko, są bardzo fajne. I to, co tutaj jest, to Choujin X. I lato, fajerwerki i moje zwłoki. Ale Choujin X, czwarty tomik. Ja tylko nadmienię, że mam tylko i wyłącznie pierwszy tomik, a teraz już mam czwarty również. Choujin X od autora Tokyo Ghoula, Sui Ishida, jak możecie zauważyć. Jest to tytuł, który chcę sprawdzić, bo pierwszy tom mi się całkiem podobał. Całkiem mi się podobał. Nie powiedziałbym, że to było jakieś... Jeszcze sprawdzę, czy tutaj coś nie ma. Nie wiem, reklama, nie wiem, czy ktoś jest zainteresowany. Mm. O czym ja mówiłem? Że ten pierwszy tom mi się całkiem podobał. Nie powiedziałbym, że się jakiś rozwaliłem, super rewelacyjne. Jednakże no to jest Sui Ishida, no i jakbym nie dał dłuższej szansy temu tytułowi i temu autorowi po prostu, to bym sobie mógł pluć, szczerze powiedziawszy, wiadomo gdzie, wiadomo kogo, mnie. Yy, tutaj mamy już, zaczyna się jakaś waleczka. Ja nie mam pojęcia, co tu się dzieje, nie będę wam kłamał. Jednakże no to jest Sui Ishida, troszeczkę szczerze powiedziawszy, yy, podobny motyw do, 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 do tego, co się dzieje w Tokyo Ghoulu, czyli nasz główny bohater w jakiś sposób zdobywa moce, których może nie, niekoniecznie chce i zostaje wplątany w świat super bohaterów, super przestępców. Tutaj bardziej w tych klimatach myślę, że się obracamy, jednakże no to w pierwszym tomie to tyle mogę wam powiedzieć. Jednakże no rysunki są świetne. Sui Ishida rysunki robi rewelacyjne. Może niekoniecznie jeżeli chodzi o walkę, chociaż ponoć się w Choujin X trochę poprawił, no w Tokyo Ghoulu to nie wyglądało za dobrze.
Bardzo nieczytelne były walki, ale ogólnie rzecz biorąc rysunki są bardzo, na bardzo wysokim poziomie i no widać, szczerze powiedziawszy, to bardzo, bardzo wygląda jak Tokyo Ghoul. Tam podobne jakby kadr, jeżeli czytaliście, to, to wiecie, o co mi chodzi. Jeszcze coś fajnego tutaj znajdziemy, żeby wam zaprezentować, że naprawdę to wygląda bardzo dobrze. Tutaj niestety walka jest to, to nie jest mocna strona, jak mówiłem, Sui Ishidy. Ale no, chciałbym sobie, szczerze powiedziawszy, bardzo chciałbym, chyba z tych wszystkich tomów najbardziej chciałbym sobie przeczytać mm, tutaj Choujin X. No niestety nie znajdę nic. O, może tutaj, patrzcie, jaka fajna dziewczynka. Ale te ząbki ma śmieszne. Zawsze mnie dziwiło, czemu oni te, te zęby piłują. Hmm, chyba najbardziej Choujin X bym sobie najchętniej przeczytał, jednakże no pierwszy tom i czwarty, no troszeczkę się gryzie. To, co chciałbym wam jeszcze o tym tytule powiedzieć, to coś... O, zobaczcie, jak fajna. Bardzo ładne. To by na pocztówkę się nadało. Albo na plakat nawet. To, co chciałem wam pokazać, to mam nadzieję, że tu będzie widać. No, <clears throat> niestety nie widać. Normalnie, normalne są rozdziały. Jednakże Sui Ishida w tym Chojinie X ma jakąś maniakalną potrzebę robienia podrozdziałów. Jak normalnie macie rozdział dwudziesty drugi, to dwadzieścia dwa, jeden, dwadzieścia dwa, dwa, dwadzieścia dwa, trzy. I tak cały tom. I macie tylko jeden rozdział w całym tomie, jednakże ich jest więcej. Po co to robić? Nie mam bladego pojęcia. Dla mnie to jest głupota, szczerze powiedziawszy. I to po prostu źle mm, potem się klika na jakimś aniliście, bo przeczytaliście jeden tomik i jeden chapter. Super. Jakby statystyki wam się zaburzają. Ale no, dla równowagi każdemu się tak zaburzają, także taki plus chociaż. I to, co wam jeszcze na koniec pokażę, to jest plakat, który mnie przekonał do tego preorderu, bo już szczerze powiedziawszy nie preorderuję mang z tego względu, że no chyba głównie ze względów kosztów, ale jak są fajne dodatki, to zawsze się po to skuszę. No albo twarda oprawa, którą nie dostanie się nigdzie indziej niż w preorderze. No to też jest tutaj Miecz Nieśmiertelnego chociażby, albo obecnie wychodząca Nana. Chociaż tego tytułu, szczerze powiedziawszy, nie zbieram. Choujin X plakacik. Tak się to prezentuje. Widać. Sui Ishida podpisik. Oczywiście on tam nie podpisywał. Tylko to jest jakaś kopia. I tak to się prezentuje. Fajnie wygląda. Uznałem, że sobie kupię. Będzie, będzie mi komponował się całkiem spoko do, do ściany, bo też mam jakiś czerwony, nie wiem czy nie z Tokyo Revengers, z czerwonymi elementami, także będzie fajnie wyglądać przy sobie. Szczerze powiedziawszy, ten wygląd tego plakatu nie jest jakiś turbo rewelacyjny, ale podoba mi się. Jakby mi się nie podobało, to bym nie kupował, jak możecie się domyśleć.
Tak to się prezentuje. I to wszystko. To wszystko w tym unboxingu. Zapraszam po więcej. Tak jak mówiłem, jeżeli się spodobało, lajeczka i subskrypcja, jeżeli jeszcze jej nie macie, bo te unboxingi będą się w przyszłości dalej pojawiały, jak się nadal pojawiają. I, i mam nadzieję, że, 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 że tak będzie długo. Już, mi, już na to mi leci i mm, nawet nie wiem, co mówię, także łapka w górę, komentarz może, co ostatnio sobie kupiliście, albo czy coś stąd czytacie. Możecie dać znać, co sądzicie, chociażby o zakończeniu Ataku Tytanów. No mi się niespecjalnie podobało. Do zobaczenia w następnych materiałach. Pa, pa!